Program Hogart RTM Lite Podatek od środków transportowych. Pierwsze uruchomienie. Aby ułatwić przygotowanie do pracy programu w wersji Lite, większość parametrów została wstępnie ustawiona w sposób optymalny dla większości użytkowników. Podczas pierwszego uruchamiania programu musimy wpisać tylko niezbędne dane potrzebne do właściwego skonfigurowania aplikacji. Informacje te podzielone zostały na cztery etapy konfiguracji, wyświetlane w oknie podstawowej konfiguracji programu. W pierwszym etapie nazwanym Użytkownik podajemy podstawowe dane dotyczące użytkownika programu: imię, nazwisko, mail, telefon. Dane te będą służyły do wypełnienia odpowiednich pól w deklaracji DT1. Na tym etapie możemy także zadecydować, czy chcemy uruchomić funkcję logowania do programu. Jeśli osoba obsługująca program korzysta z indywidualnego konta na komputerze, to możemy nie zaznaczać opcji Chcę logować się do programu w czasie uruchamiania. Program będzie uruchamiał się bez konieczności podawania poświadczeń. Jeżeli zdecydujemy się na podawanie poświadczeń do programu, każde uruchomienie aplikacji poprzedzone zostanie wyświetleniem okna logowania, w którym użytkownik poda dane ustalone w polach hasło i login. Zaznaczając opcję logowanie domenowe, możemy korzystać z uwierzytelnienia domenowego, ale musimy mieć udostępnione takie możliwości w firmie. Aby to potwierdzić, trzeba skontaktować się z administratorem w firmie. Po wypełnieniu danych w etapie użytkownik przechodzimy dalej do etapu podmiot, naciskając przycisk Następny. Tutaj wpisujemy podstawowe dane dotyczące naszej firmy, nazwę, NIP oraz dane adresowe. Wprowadzone informacje będą wykorzystywane w sekcji B, dane podatnika, deklaracji DT1. Po wypełnieniu i sprawdzeniu poprawności wpisanych informacji przechodzimy do następnego etapu, naciskając przycisk Następny. W etapie Urząd podajemy dane urzędu właściwego do składania deklaracji DT1. Dane te wykorzystywane będą w sekcji A, miejsce składania deklaracji, w deklaracji DT1. Po wypełnieniu i sprawdzeniu poprawności wpisów przechodzimy do następnego etapu, naciskając przycisk Następny.
Ostatni etap, foldery, pozwala nam na zmianę domyślnych lokalizacji folderów, z których możemy importować dane pojazdów i stawki podatku oraz folderów, do których program będzie zapisywał przygotowane deklaracje. Przewidziano osobny folder dla deklaracji w formacie PDF, dogodnym do wydrukowania, oraz osobny na pliki zapisane w ustrukturyzowanym formacie elektronicznym XML. Zalecamy pozostawienie lokalizacji folderów bez zmian. Szkolenia i dokumentacja do programu jest pisana dla właśnie tych lokalizacji. Za pomocą przycisków nawigacji poprzedni, następny możemy jeszcze przejrzeć wpisane dane. Jeśli jesteśmy pewni, że wszystkie podane dane konfiguracyjne są prawidłowe, to naciskamy przycisk Zapisz. Pojawi się okno z informacją, że wprowadzone dane zostały zapisane, a następnie okno z pytaniem, czy chcesz, żeby okno konfiguracji pojawiło się ponownie przy starcie aplikacji. Jeśli jesteśmy przekonani, że proces konfiguracji przeszedł prawidłowo, to wybieramy przycisk Nie. Jeżeli przy następnym uruchomieniu chcemy jeszcze raz prześledzić wypełnione dane, to naciskamy przycisk Tak. Po chwili aplikacja wyświetli swoje okno główne i będzie gotowa do pracy. Pamiętaj jednak, żeby uzupełnić stawki podatku dla urzędu właściwego do składania deklaracji DT1. Stawki te mogą różnić się w różnych urzędach, a predefiniowane stawki są minimalnymi stawkami dopuszczonymi przez przepisy. W następnych filmach przedstawimy, jak poprawnie uzupełnić stawki dla urzędu.